Dzień doberek, siemaneczko. <laughs> Witajcie w kolejnym odcinku z Bunkra Złomiarza. Także y, zbliża się koniec starego, a początek nowego roku. Także wasz samozwańczy naczelny wódz państwa złomowego <laughs> chwileczkę wygłosi orędzie do narodu. Także no, zapraszam do wysłuchania i do obejrzenia. <laughs> Zapraszam. A zatem, moi drodzy, ja, samozwańczy wódz państwa złomowego Jaruzel Generalski, <laughs> oświadczam i oznajmiam i jednocześnie zezwalam na zakończenie starego roku, a nadejście nowego roku. <laughs> Hip, hip, hura na tą cześć, <laughs> wyciągnijmy karabiny i zacznijmy strzelać. Nie, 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 oczywiście żartuję. Yy, moi drodzy, no koniec nowego roku, także wypadałoby złożyć jakieś życzenia, może nie jakieś, ale chciałbym życzyć wszystkim złomofilom, poszukiwaczom skarbów złomowych, by przyszły rok przyniósł wam ich y, o wiele, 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 <laughs> wiele, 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 zacięła się płyta, <laughs> o wiele, wiele więcej, y, niżeli przyniósł wam dwa tysiące dwudziesty piąty. Y, Łowcom skarbów i poszukiwaczom, byście natrafili na takie perełki, jakie byście chcieli znaleźć. Ja też bym tak chciał. <laughs> Ja też bym tak chciał. Tym wszystkim, którzy pukają się w głowę, pokazując, yy, mówiąc, że tacy jak my robimy coś złego, coś nieopłacalnego, że jesteśmy śmieciarzami i menelami. Można im, wiecie co zrobić, pokazać, gdzie się kończą plecy, a zaczynają nogi. <laughs> To by wypadało im zrobić i pokazać, yy, niech tam, niech tam zaglądają, niech tam się yy, wypowiadają, <laughs> niech tam się komentują. Yy, życzę wam ogromnych i wysokich cen surowców yy, wtórnych. Surowców, mówię wszystkich surowców, od miedzi, aluminium poprzez puszki, poprzez puszki, butelki plastikowe. Tak, tak, butelki plastikowe. Moi drodzy, wszystkim, wszystkim tym, którzy myślą, że, myślą, że na opakowaniach zwrotnych, podobnie jak ja, <laughs> dorobimy się milionów, no to tego wam życzę. Chociaż nie dorobimy się, ale jest jakaś szansa, że dorobimy się y, paru złotych, y, bolących nóg, y, <laughs> bolącego kręgosłupa. Ja nie zaprzestanę tego robić. Y, to będzie bardzo fajny i nieodłączny Element, kurczę, mojej codzienności. <laughs> Jakby to nie zabrzmiało. Tak zerkam tam, bo jakieś ptaki przylatują. Opakowanie zwrotne, pięćdziesiąt groszy. Wiecie, o co chodzi. Tym wszystkim, którzy chodzą i depczą puszki, nie wstydźcie się tego. Róbta to, co robita od, od zawsze. Ci, co się wstydzą zacząć, <laughs> nie wstydźcie się. Niech się wstydzą ci, co rzucają to. Takie moje przesłanie. Mało tego, wszystkim tym, moi drodzy, którzy łupią, rozbierają styczniczki, przekaźniczki, w wiadomym oczywiście celu, <laughs> w celu pozyskania sreberka. Życzę wam wymarzonych kilogramów, byś ta osiągnęli swoje założone cele, albo inaczej, nie zakładajcie żadnych celów, nie planujcie robić czegoś na siłę, bo to będzie złe. To naprawdę będzie złe i może was to w pewien sposób zgubić, bo wszystko to, co by było po bokach, może was ominąć. Zrobicie sobie tylko taką jedną ścieżkę i będziecie podążali według tej ścieżki. <laughs> Ja mam tych ścieżek sto pięćdziesiąt osiem i nie wiem, w którą mam wejść. Ja i sreberko to jest coś, co uwielbiam, co kocham, to pewnie z pewnością wiecie. Fanty złomowe, no to jest coś, co uwielbiam i po prostu bardzo kocham. <laughs> Fanty, kurczę, jakby to powiedzieć, na targ. Targowanie, handlowanie, wiecie, na plich targach to jest coś, co po prostu <laughs> uwielbiam i kocham. Demontaże, rozbiórki, kurczę, puszki, butelki. Ja nie wiem, czy jest coś, czego ja tu nie lubię. Jestem recyklerem w zasadzie od urodzenia. Ponoć, nie wiem, ale ja zbieram puszki, butelki od kiedy chyba się urodziłem. Tak mam, tego się nie wstydzę i wy też się tego nie wstydźcie. Także podążajcie wieloma szlakami. <laughs> Nie sprzątajcie, nie słuchajcie tych, co głupoty gadają. Dla mnie przydałoby też się podsumować, kurczę, ten rok, nie? <laughs> Dla mnie, ja osiągnąłem, kurczę, no wiele sukcesów. Sukcesów, nazwijmy to tak w cudzysłowie, sukcesami. Jestem zadowolony z ubiegłego roku bardzo, ale to naprawdę bardzo się cieszę. Zrobiłem za waszą pomocą, waszą, waszą tutaj wielu osób, cztery kilogramy srebra. Co wielu się śmiało ze mnie, że jest to nieosiągalne. Czy jakiś cel wedle srebra na przyszły rok? Myślę, że nie. Podejdę. <laughs> Dotknę ekran, bo mi pokazuje, że się wyłączył, a chcę widzieć to, co robię. <laughs> To, co mówię, kurczę. Wiem, że to się da ustawić. Zdobyłem. Planowałem, myślałem, że uda mi się sprzedać trochę worków, wiecie, tych jutowych, że za to kupię sobie kamerę. Hmm. Nie udało się. <laughs> Nie wypaliło. No, musiałem sobie na nią zapracować, po prostu, no, yy, zbierając surowce wtórne. Yy, tak, zbierając surowce wtórne, yy, da się takie rzeczy osiągnąć.
Byłem na wakacjach, kurczę, zagranicznych, też dzięki zbieraniu surowców, tylko że to trwało chyba ze trzy lata, ale <laughs> ja wiem, że jeżeli ja coś sobie tutaj do tego, jak to niektórzy mówią, pustego dekla wbiję coś do głowy, jestem w stanie to osiągnąć, wy też jesteście w stanie to osiągnąć, tylko mówcie sobie, dam radę, a nie spróbuję dać radę. <laughs> Jeżeli tak sobie powiesz jeden z drugim, panie kolego czy pani koleżanko, da się to zrobić. Naprawdę da się to zrobić. Także moje podsumowanie roku jest takie. Takie przybyło was tutaj yy, parę tysięcy. <laughs> No, paru tysięcy, yy, mimo iż nadal wielu z was yy, ogląda, a nie subskrybuje, bo ja to widzę, ja to widzę. <laughs> Także mam do tego dostęp. Yy, ty oglądasz, nie subskrybujesz. Ty oglądasz, nie subskrybujesz. Yy, nie namawiam was do tego, broń Boże, yy, mimo iż was to nic nie kosztuje. <laughs> Wiele osób myśli, że yy, jeżeli włączy subskrypcję, yy, to będzie płacił mi jakieś pieniądze. No ja też jestem jakiś tam stary, ale nie aż taki głupi. <laughs> No, w tym roku skończyłem czterdzieści lat, to także też mały sukces, że udało się przeżyć na tym dziwnym świecie, w tym dziwnym kraju czterdzieści lat. Czy ktoś mnie w ogóle słucha? <laughs> Teraz możecie napisać, czy mnie w ogóle słuchacie, czy już poszliście spać. Co jeszcze w tym roku? No w tym roku zaczął się system kaucyjny na umie. Umie, znaczy butelkomat. O to chodzi, o butelkomat, gdzie ja mogę się wyzbyć czy butelki plastikowej, czy puszki aluminiowej. Ze zdaniem puszki aluminiowej wcześniej nie było problemu, bo to można było oddać na złom i tyle. I działało bardzo fajnie. <laughs> No, zawsze był jakiś pieniądz. Czekałem rok czasu. Nie, że gromadziłem surowiec, ale czekałem rok czasu na to, żeby móc podejść, podjechać do butelkomatu i ze śmieci, jak ja mówię, wyciągnąć pieniądze, chociaż wyciąga się za te dziesięciogroszówki kupony na żarcie, <laughs> jak za komuny, <laughs> jak za komuny na, można za te karteczki nabyć cukier, mąkę, margarynę, olej, czy nawet kiełbasę. Czyli dla mnie dalej jest to środek płatniczy, więc ja to nazywam podróbką pieniądza. I niech tak to sobie pozostanie. Za te pięćdziesięciogroszowe można wyciągać kasę. Także ten rok przyniósł kolejne źródło <laughs> nieutrzymania dodatkowego pieniądza, a ja jestem taki, że wykorzystywałem, wykorzystuję i wykorzystywać będę każdą jedną sytuację, gdzie można wyciągnąć parę groszy. O!
Ustawienia kamery, pracuję nad tym. Wiem, siedzę pod lampą, <laughs> wy stoicie w cieniu. Dojdę do tego spokojnie, metodą prób i błędów. Dobra, jakieś plany na nadchodzący rok. Tak jak mówię, nie planuję za dużo. Jeden już był taki, co planował, że puści bąka i zesrał się w spodnie. <laughs> No, i to jest na faktach autentyczny, znam gościa. <laughs> Do tej pory, do tej pory się z niego śmiejemy, chociaż to nie jest nic śmiesznego, może każdemu zdarzyło się puścić kleksa. <laughs> Kleksa w gacie, najwyżej jest później pas startowy dla komarów, <laughs> czy dla much, dla gacia, nieważne. Przejdźmy do tych planów. No mówię, kurczę, będę się powtarzał sto czterdzieści osiem razy. Nie planuję. Co przyniesie nowy rok, to przyniesie nowy rok. Chciałbym. To mówię, co bym chciał. Chciałbym pojechać znowuż na wakacje. Aczkolwiek wiem, że w tym roku yy, nie pojadę, <laughs> bo wakacje zamierzam spędzić yy, tutaj na miejscu, znaczy nie tutaj w bunkrze, tylko po prostu w Polsce, yy, z rodziną, wyjazd, dobra, mniejsza z tym. Yy, na przyszły rok chciałbym zgromadzić środki nie na dwa tysiące dwudziesty szósty, a na dwa tysiące dwudziesty siódmy środki z, ze śmieci. Tak, moi drodzy, chciałbym to zrobić. Nic na siłę. Jeżeli będzie taka okazja. Yy, nie będę przeliczał yy, opakowań kaucyjnych, yy, niekaucyjnych, że robię zakupy i biorę gotówkę w zamian tego nie. Yy, to będzie trochę tak bez sensu i na siłę. Chciałbym, żeby to troszeczkę inaczej działało. Kurczę, znowuż pięć minut minęło. Muszę dotknąć was. <laughs> Pomacałem sobie, kogo bolało, nikogo. Yy, także to jest yy, taki jeden z, kurczę, no z planów, z planów. No jakby nie zwał, to jest taki jeden z planów, albo z czegoś, co chciałbym osiągnąć. Co do sreberka. Hmm. Czy ja bym chciał zrobić chociaż kilogram srebra? No jak kur... Nie jak tak. <laughs> No pewnie kilogram, może dwa, może trzy, może cztery. Cztery już robiłem. Jakby zrobił pięć, ja pier... Nie. Jeżeli będzie kilogram, to będę się cieszył. Naprawdę, uwierzcie mi, będę się cieszył. Wiem, zrobiła się ogromna konkurencja. Może przeze mnie, że dzięki mnie, o, dzięki mnie, <laughs> nie przeze mnie, a dzięki mnie, chociaż niektórzy mnie tam e, jadą za to, że żebym nagadał głupot, że z tego i z tamtego można wyciągnąć srebro. Tak, z tego i z tamtego można wyciągnąć srebro. Niektórzy będą czuli się skrzywdzeni, <laughs> że na ich złomowiskach czy na ich rejonach pojawiły się e, konkurencje. Bardzo fajnie, konkurencja jest zdrowa. Ja czasami też wyzywam, jak zobaczę na złomowisku rozbity stycznik czy przekaźnik i groszki zabrane, zostawiony plastik. Moja wina, moja bardzo wielka wina. <laughs> To błagam o wybaczenie.
Dobra, jeszcze jakieś plany? Yy, chciałbym zniknąć z tego bunkra. Naprawdę chciałbym zniknąć z tego bunkra. Yy, nie będzie to osiągalne w tym roku, w przyszłym, następnym. Yy, działka, na której to się znajduje, ona jest na sprzedaż. To nie jest moja działka. Yy, obecnie mamy <laughs> z roku na rok tylko przedłużoną dzierżawę. Ona jest na sprzedaż. No jeżeli nastąpi taki moment, że ją sprzedadzą, to ja nie wiem. Po prostu yy, nie mam alternatywy, yy, gdzie ja się przeniosę. No gdzieś się schowam. Na pewno gdzieś się schowam. Boję się, że będę musiał się poskrzynkować w razie czego i, i wypierdzielać. <laughs> I wypierdzielać do blaszaka, gdzie tam mam dwa na trzy. I wszystko będzie leżało w skrzynkach. Tego się bardzo boję. Plany co do powstania kiedyś skansena muzeum, one jak najbardziej są żywe. <laughs> We mnie one są żywe. Nie będzie to też w dwa tysiące dwudziestym szóstym, czy siódmym, czy ósmym, czy trzydziestym. Wiadomo, o co chodzi. Geschäft, money, money, dźwięki, dźwięki i inne takie rzeczy. Wiadomo, o czym mowa, o pieniądzach. Nie stać mnie po prostu wadium, czy jak to się nazywa, wpłata do przetargu na tą działkę, to jest coś w okolicach stu dwudziestu czy stu pięćdziesięciu tysięcy. Jest to osiągalne, ale jeszcze nie dla mnie. Jeszcze nie teraz, może za kiedyś. <laughs> Z YouTube'a pieniądze. Hmm. Przy moich zasięgach nie będę was kłamał. Przedział trzysta, ten okres taki przedświąteczny, wiadomo, więcej reklamodawców chętnych do reklam na kanale. To najlepszy miesiąc to jest tysiąc dwieście, tysiąc trzysta złotych i później będzie z powrotem na trzysta, czterysta, pięćset. Znam to, znam to już od dwóch lat. <laughs> No także jak zwyższą się zasięgi, jak będzie was więcej oglądało, jak będą wpływały te dziesiątki tysięcy, albo tysiące chociaż, to ja to zrobię za pieniądze z YouTube'a, bo ja z tego nie żyję. Nie, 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 absolutnie pracuję. <laughs> Pracuję prawie że na co dzień. Yy, dobra, bo tutaj sprawy osobiste yy, nie mają znaczenia. Yy, także kończmy te pierdzielenie, bo ja planów mam dużo więcej. Planów, mm, nie plany, nie plany, tylko rzeczy, które chciałbym yy, osiągnąć w tym roku, w przyszłym i w następnym. Yy, ale moi drodzy, wszystkiego najlepszego. Dużo szczęścia, dużo zdrowia, pomyślności, osiągnięcia celów, osiągnięcia swoich małych, wielkich, mniejszych sukcesów. Sukcesów. Niech wam się wiedzie, niech wam się spełnia. Żyjta, bawta się, oglądajta Czubka Złomiarza. Tymczasem miłego, naprawdę miłego. Trzymajcie się. Hejo.